A wiecie, co się dzisiaj stało? Ej, nie świeć tam mi, typie. Wiecie, co się właśnie stało? Pewnie wiecie już pod tytuł, po... Wiesz, co zrób? Z tym? Daj tak, będę mieć oświetlenie lepsze. Wiecie właśnie, co się stało? Bo ja nie wierzę. Znaczy już to tu widzicie. Tu. Tu. 100 subów. Piszcie tam w komentarzu.
Ja tam widzę 99. <laughs> Nie do 100, 100.
Piszcie tam w komentarzach do Q&A pytanka i oczywiście subskrybujcie i co?
Dobra, 100.
Lecimy po 150, żeby go przegonić.
A ja mam 151, już więc S na grubaski.
Dobra.
Mi się same wbijają te suby, ja nawet nikogo.
Dobra. Jak chcecie, żeby mi się postarać, setna albo je, nie, chyba jest Zosia Minkiewicz, więc ci dziękuję.
Ja nic. O.
Pa, pa.